Witam Cię, widzu, dzisiaj jesteśmy na Hellcase'ie, potwieramy sobie tutaj skrzyneczki z serii kolekcji. Jest takich skrzynek 6, najdroższa to jest na przykład Cobblestone, 90 dolarków, no i jest Dragon Lore, na którego ta szansa, no taka kurde najmniejsza to nie jest, taka bym powiedział do trafienia, a co najlepsze jest na 2% na Halis, które kosztuje no całkiem dużo, jak i również na Handcannona, także obczaimy sobie, zobaczymy, może Dilorka sobie wpadnie, a przed tym jeszcze przypominam, że strona, jak i film tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś, to możesz sobie kliknąć pierwszy link w opisie albo tutaj o, kliknąć sobie i wpisać kod Svert, masz z nim 10% więcej przy doładowaniu, dodatkowo darmową skrzyneczkę na start do otworzenia, bo balans oczywiście również masz. Dobra, także przejdźmy sobie do tych skrzynek, gdzie się tutaj zgubiłem troszeczkę, bo jest na Hellcase'ie skrzyń pizdu. Najtańsza jest The Lake Collection za 50 centów. Tak ona się prezentuje. No kolekcja jak kolekcje mają w pizdu szarych skinów. <laughs> Ale jak już dropnie coś takiego w fajniejszym stanie, to potrafi całkiem sporo być warte. Dobra, mamy Teardowna. Czy coś więcej z takiej kolekcji tutaj się uda? No na razie lipnie, no ale w sumie to kolekcja jak kolekcje, nie? No jakbyśmy w sensie mieli otwierać te kolekcje, to by było o wiele, wiele gorzej. Więc i tak jeszcze jest przystępnie, nawet profit tutaj jakiś wyleciał. Zostawmy ten The Lake Collection. Przejdźmy do następnej za 0,8 D Italii. Otworzymy w sumie raz 5 takich skrzynek i na tym wystarczy, powiedzmy. Dwa Pit Vipery. Pit Viper był z Italii? O kurde. Dobra, też jest proficik, więc całkiem G. Jak na razie mi się podoba, oby takie profity wpadały w tych droższych. The Dust 2 Collection. Mamy tutaj dwa Amber Fade'iki. W ogóle 21% na to, a to jest profitowe. Fajne. Fajnie to wygląda. Otworzymy i no nie wpadnie nam niestety. Damascus Steel. O, to chociaż tyle warte. Ale jeszcze raz otworzymy, bo no, ten Amber Fade'ik by się przydał, co? Żeby wypadł. No 20% jest na niego, no i go mamy. Także całkiem, całkiem fajnie. Nawet, kurde, za 9,14 to my jesteśmy tutaj w najlepszych dropach.
Dobra, przejdźmy sobie już do kolejnej, już taki przeskok większy, bo z 2 dolarków przeskok na 18, The Dust Collection. <clears throat> Już The Dust 1, Blazik tutaj jest, jest też Brass. W ogóle na Skorpiona jest 75%. Dziwne, dziwne takie ułożenie skrzynki, ale okej. Spróbujmy. Tak, ze 3. No i Predator. Predator wypadł. Jak ja dawno tego skina żebym nie widział. To aż dziwne. The Chop Shop Collection. Tu był Hot Rodzik, tak właśnie jak myślałem. Twilight Galaxy też gloczek dużo warty, Duelisty też, Bulldozer, jakieś emeraldy, fejdy. Ogólnie fajne, nawet całkiem skiny z tych droższych. Także 3 otwórzmy, dajmy jej szansę. No chyba ta szansa nie była taka <laughs> zbyt fajna, chociaż no takie gówno, 17 dolarów kosztuje, no ale niech będzie. Jeszcze raz. O, whiteout. Ej, dwa whiteouty. Whiteouty nie są drogie. 3, 4% na nie są. Z 200 dolków prawie. Ło tego, co tu kurwa go. Patrz. I znowu wbijamy się kolejny odcinek. My znowu tutaj w tych topkach sobie wchodzimy. No i została nam ostatnia, najdroższa, czyli właśnie kobel. Jakbyśmy w koblu tutaj trafili do tej topki, to już by było zacnie. No ten hand cannon do trafienia, no jak przed chwilą trafiliśmy na mniejszym procencie dwa whiteouty, no to jednak te 4,4% może zrobić robotę. Także otwórzmy sobie 3 i uwaga, uwaga. <laughs> Gówno. Chociaż Indigo? A, to 4 do... Oj, ała. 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 Dobra, wejdźmy jeszcze raz. Jeszcze raz damy jej szansę. No kobel musi oddać. Gdzie to jest? Halo! Gdzie są koble? Tu. 3? No 3 kobelki. Teraz wpada. Hand cannon. No nie ma hand cannona. Jest chainmail. I silver. Chainmail jest taki drogi, kurwa. <laughs> No dobra. To jeszcze taką pojedynczą na farta możemy sobie otworzyć i polecimy już sobie z jakąś bitewką. No... Storm.
I dobra, jeszcze, no kurde. Taką Dragon Lorkę. O, poczekaj, dobra. Uratowani. Opłaciło się, ten raz więcej się opłaciło. Proszę bardzo. I mamy w tym momencie już jednym dropem więcej niż nawet na początku odcinka mieliśmy. CZ, Halis, Factory New jeszcze nam wypadła. No i to nas czyni, że jesteśmy najlepsi, kurwa, w najlepszych w ostatnich 7 dniach. O to chodzi. Py, stój, stój, stój. Big Belly Boy. Kolejne <laughs> 562 hand cannon. No i ten kobel odpłacił się. Jeszcze do niego na pewno kiedyś wrócimy, by tutaj, kurde, Dragon Lorkę dropnąć, jak ona jest taka łaskawa. Weźmy te nasze przedmioty, zróbmy sobie jakąś batelkę jeszcze na koniec. I co nam więcej do szczęścia potrzeba? A już chciałem odpuścić, mówię, dobra, idziemy na bitwę, no trudno. I ten ostatni raz tutaj zmienił całą postać rzeczy. O, pięknie. Czy koble tutaj, czy jest kobel? <laughs> A to dodamy, nie? Dodamy sobie Grandmastera, Freehanda. Może coś z koską? O, Gamma Doppler. Kurde, bo mi tu piszą na tym messengerze. <clears throat> Indomitable, Majestic Vault. Jakieś Fearlessy, Dauntlessy. Dobra, nie przesadzajmy. Tako i tylko teraz tak, klasyczny mode, tryb dzielenia, czy może jednak reverse modzik. Czy ja będę miał mniej niż mój przeciwnik? Liczę, że będę miał mniej niż przeciwnik. Włączmy sobie tryb reverse mode i polećmy. Oby mu dropiło jak najlepiej oczywiście, nam jak najgorzej. Taki nasz cel. Dobrze, bardzo dobrze, bardzo ślicznie, że tak mu dropi. Dawaj kolejny. Okej. No dalej jeszcze ta różnica jest taka całkiem, całkiem spora, więc jeszcze nie panikujmy. Na razie idzie to w dobrym kierunku. Freehand? Dobrze, dla niego lepszy stan. Chociaż to nieduża różnica wychodzi, ale zawsze lepiej w... No nie, no idziesz do domu, no. <laughs> Kurwa. Dobrze, Dark Age. No i 40, oby 40 dolarów więcej mu dało, proszę cię. Kurde, no nie. No. Idziesz do domu.
No boli, ale wartagi dostaliśmy. Niech się zbierają właśnie sobie z tych agentów, chociaż kurde, odbiorę. No, jesteśmy w punkcie wyjścia, jak na początku odcinka, nie? <laughs> Ale szkoda tej bitwy, szkoda, że ten hand cannon wpadł akurat kiedy wziąłem reverse mode na bitewce. No niestety, tak też się zdarza. Także ja wam dziękuję za obejrzenie odcinka. Pamiętaj oczywiście, widzu, o tym, żeby sobie używać kodu promocyjnego Svert na Hellcase'ie, bo masz fajne bonusiki, mi też przy okazji pomagasz. No i tyle, do usłyszenia w następnym filmie i cześć!